Jestem pięknym wampirem, tajemniczy, magiczny mistrz magii i kart. Jestem pięknym wampirem, tajemniczy, magiczny mistrz magii i kart. Poker, poker kart. Jestem dobrym, fioletowym Jurianem i bardzo boję się białego, złego Evil Juriana, złego mnie. Jurian, Jurian, jesteś miłością mojego życia. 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 Jurian. Jestem szczęśliwym chłopakiem, od kiedy ciebie poznałem, od kiedy jesteś ze mną tu. Nie jestem już smutny, nie mam depresji, nie płaczę, bo kocham cię, a ty kochasz mnie. Jesteś ze mną tu. Jurian, Jurian, jesteś miłością mojego życia. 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 Jurian. Uśmiechnij się do mnie, chodź ze mną do Der Monster Crab. Uśmiechnij się do mnie, kocham cię i już. Uśmiechnij się do mnie, nie potrzeba w tej piosence więcej słów. Uśmiechnij się do mnie na wieczność, na zawsze. Kocham cię i już. Jurian, Jurian, jesteś miłością mojego życia. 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 Jurian.
Julian, Julian, jesteś miłością mojego życia. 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 Julian.